Witamy w 57. odcinku podcastu GNM+. Jak zwykle witają was Mateusz Zdanowicz.
I Mateusz Widut.
No właśnie, no i standardowo co tam u ciebie? Czyli w co grałeś, no?
W co grałem? Skończyłem Wiedźmina 2 na Xboxa i już
O, to dobrze, to będziemy mogli sobie podywagować na temat fabuły trójki.
<laughs> wiem, dlaczego Dziki Gon jest w trójce. I no, tylko w to grałem tak naprawdę. Nic więcej.
No, a ja zacząłem Dead Space'a, trójkę, to możecie na YouTube obejrzeć pierwsze wrażenia. Recenzja pewnie będzie na audycji w tą niedzielę, najbliższą.
Czyli już była.
Nie, bo w tą, co teraz jest za podcastem, to chyba będzie Lego jeszcze.
Nie?
Tak mi się wydaje przynajmniej, nie wiem, no zobaczymy, dlatego lepiej nie mówmy, bo coś pomieszam. Ale poza tym to jeszcze zacząłem grać, bo pożyczyłem Wii od znajomego i on miał Xenoblade Chronicles, czyli grę, którą wszyscy bardzo chwalili.
Wow.
Kojarzysz tego JRPG takiego.
No tak, wiem o co chodzi, ale nie jestem fanem takich gier, więc
No, ja właśnie też nie jestem wielkim fanem JRPG-ów, ale ta gra mi się strasznie spodobała, po prostu mi to zaskoczyło, nie? Szczególnie dlatego, że system walki tam jest, nie jest taki, wiesz, tradycyjny JRPG-owi, że wszyscy stoją w miejscu i tam po kolei walczą, tylko normalnie sobie biegasz podczas walki dookoła wrogów i tam tylko wybierasz stylistę ataki, ale to wszystko się dzieje w czasie rzeczywistym. I to jest bardzo fajne, w ogóle świat jest świetnie przedstawiony i się zaskoczyło mnie to, że po prostu mi się taka gra spodobała, nie? Bo na przykład ostatnie finale mi się totalnie nie podobały, te trzynastki, wszystkie ich różne wersje. Więc to jest fajne zaskoczenie i gdybym miał kiedyś kupować Wii U, to bym czekał też na sequel tej gry, bo zapowiedzieli ją tam na tej konferencji Nintendo Direct, więc no, to jest bardzo fajna gra. A poza tym nic specjalnego, zacząłem pisać magisterkę, więc to nie jest temat do rozmów.
no faktycznie.
No, więc przejdźmy od razu do pierwszego tematu, który będzie chyba obszerny, bo pogadamy sobie o Wiedźminie trzecim, który został zapowiedziany w zeszłym tygodniu oficjalnie w końcu.
<laughs>
W ogóle nam się coś chyba pomyliło i tobie i mnie, tak mi się zdaje, bo ja oczekiwałem konferencji jakiejś. Nie wiem, dlaczego mi się to w ogóle uroiło w głowie, że będzie konferencja.
Wiesz co, coś chyba, bo właśnie Krystian z Marcinem coś mówili, że tam piszą do CD Projektu, że konferencja i w ogóle i oni zawsze tam powtarzali, że jest jakaś konferencja, jedna CDP-u, a druga jest Wiedźmina.
No, coś takiego było. To przez nich, to wszystko ich wina.
I ja też myślałem, że to będzie i tak czekam, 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 to nic. No bo w sumie było tak, że zapowiedzą tego dnia, nie? No to ja myślałem, że po prostu zapowiedzą czy coś, a tutaj skany z Game Informera, no to niesamowite.
No, przy czym zapowiadali też, że zapowiedzą to w taki sposób jakby największych światowych hitów i to się zgadza, bo faktycznie w Game Informerze często są, znaczy może nie często, ale tak co pół roku pojawia się jakaś taka super zapowiedź, wiesz. GTA 5 było tak zapowiedziane chyba w Game Informerze właśnie, no więc to się zgadza.
No tak.
No i mamy oczywiście nieoficjalne, znaczy są to oficjalne informacje, przy czym one są ze zeskanowanego numeru pisma, a nie jakby nie z samej strony jeszcze, bo oni tam będą przez cały miesiąc ujawniać nowe jakieś tam materiały.
Tam mają na 2 tygodnie bodaj wyłączność.
No jakoś tak. W każdym razie Wiedźmin III będzie nazywał się Dziki Gon, czyli jeżeli graliście jeżeli w ogóle znacie świat Wiedźmina, to wiecie, o co chodzi.
Dziki Gon. Ale w angielskiej wersji jest Wild Hunt.
Wild Hunt, tak, bo to się tak nazywa też. W ogóle, tak, w ogóle tam szperałem po Wikipediach takich niewiedźmińskich i w ogóle Wild Hunt to jest nie tylko w słowiańskiej jakby mitologii, ale ogólnie też tej anglosaskiej, właśnie jakieś takie oddziały duchów, żołnierzy, coś takiego, więc to się zgadza z tym, co mamy właśnie w Wiedźminie.
Ta, po angielsku, tak? Aha.
No i największe informacje chyba omówimy sobie. Najważniejsze to chyba to, że to będzie otwarty świat, potwierdziło się i to jest taka kwestia, która budzi trochę kontrowersji, ale raczej ludzie są zadowoleni z tego, że w tym kierunku to idzie.
No, ma być 20% większy świat niż znany nam w Skyrimie i jakieś 30 do 40 minut ma nam zająć na przykład z jednego końca mapy przegalopowanie na drugi.
No właśnie, bo będą konie i będziemy mogli jeździć na wierzchowcach, to jest też jedna z nowości.
No w końcu, no nie? Wiedźmin miał zawsze swojego ulubionego konia, więc czemu nie?
No, przy czym w poprzednich grach to było raczej zrozumiałe, że nie implementowali tego, bo tam nie było aż takich wielkich terenów.
Nie było miejsca po prostu na konia.
No właśnie i co poza tym będzie też mniej polityki takiej wielkiej, w głównej osi fabularnej przynajmniej, ponieważ twórcy chcą, żeby ten wątek główny był bardziej osobisty.
Bardziej wiedźmiński taki, skondensowany, taki nastawiony chyba na to właśnie szlak i w ogóle, że tam idziemy, zabijamy potwory i dostajemy kasę i tyle.
No. I nie wiem, trochę będziemy musieli chyba spoilować, chociaż to nie są spoilery, bo każdy o tym wie, prawda, że Yennefer <laughs> istnieje w ogóle w tym całym uniwersum. I chyba tak mi się zdaje, bo Geralt ma coś tam poszukiwać bliskich, coś takiego ma być, więc to jest dla mnie jasne, że będzie szukał tej Yennefer.
Czyli głównie po Nilfgaardzie będziemy się poruszać. Tak się wydaje mi przynajmniej.
Tak, też to było logiczne, ale tam z tych przecieków wynika jeszcze, że będzie na przykład Redania, przynajmniej stolica Redanii, czyli Novigrad, i będą tam jakieś wyspy, Skellige czy coś takiego, nie wiem jak to się czyta, Skellige się pisze.
Ja też słyszałem, że większość w ogóle Królestw Północy tam ma być. Więc nie wiem za bardzo jak to zrobią, ale nie wiem, zobaczymy, nie? Gra podobno ma wyjść w 2014 roku na konsolę następnej generacji. Znaczy na nie high-endowe konsole, <laughs> więc na pewno nie te, co teraz mamy i pecety, więc.
Oni tak ładnie powiedzieli na high-endowe konsole. Ale tam Kiciński w tym wywiadzie, który był po tej oficjalnej zapowiedzi dla Polskiej Agencji Prasowej, powiedział właśnie, że na next-genowe konsole, więc no, tak jakby potwierdził już to. Chociaż to oczywista oczywistość była, nie, że Wiedźmin się ukaże na tych następnych konsolach już.
No jeszcze z ciekawszych informacji to jest między innymi, że nie będzie rozdziałów ani aktów i żadnych sztucznych przerywników, nie ma być w ogóle ładowania, tylko właśnie ten, bo w ogóle to ma być napędzane przez silnik Red Engine 3 I właśnie to wszystko ma być do odczytywania w tle. Jakąś w ogóle nową technologię sobie stworzyli.
No wiesz, tak jak w Skyrimie, znaczy ja nie wiem, czy nie będzie zupełnie loadingów, na przykład jak wejdziemy do jakiejś podziemi.
No tak, znaczy nie wiem, tak obiecali, że żadnych loadingów nie będzie, ani aktów.
No, to zobaczymy, jak to będzie.
No ekipa w ogóle pracująca nad tym Wiedźminem trzecim jest 2 razy większa niż nad Wiedźminem drugim, a tak chyba nad Wiedźminem drugim też pracowało 2 razy więcej niż nad pierwszym, więc tak się rozrastają farmie.
No tak, CD Projekt i jeszcze część pracuje przy Cyberpunku, więc to w ogóle już tam się rozrośli bardzo.
No tak. Ale co jest ciekawe, w kwestii jeszcze może tych konsol next-genowych, to właśnie Kiciński powiedział, że produkcja gier na konsolę nowej generacji nie jest aż tak, nie wiem, tak kosztowna, jak można by myśleć, że tam będzie 2 razy więcej to kosztowało, więc będą musieli podnieść ceny gier i tak dalej. On powiedział, że tam nieznacznie więcej to kosztuje, ale to nie jest aż tak znacząca różnica, żeby to wpływało po prostu na produkcję.
Mhm. No ja właśnie zwróciłem na to zdanie uwagę, bo pamiętam, byli tam jacyś analitycy pół roku temu, takie się pojawiły wypowiedzi, że gry będą droższe na next geny, ponieważ produkcja będzie o wiele, o wiele droższa, więc skoro... Znaczy nie sądzę po prostu, że CD Projekt Red jest jakimś wyjątkiem i tylko oni potrafią tak zrobić tylko za niewiele więcej budżetu grę na nowe konsole, więc...
No ale tak naprawdę pomyśl sobie, Wiedźmin 2 by mógł wyglądać na konsolach nowej generacji tak samo dobrze jak na PC, albo nawet lepiej, no bo to nie było tak, że oni mieli mało pieniędzy i on wygląda tak, jak wyglądał, tylko po prostu przecież musieli to wszystko, przynajmniej ja tak sądzę, teraz wszyscy muszą ograniczać jakby ten świat i robienie tej gry do konsol, jakie są, bo wiadomo, mogłoby nie być w ogóle loadingów, mogły być tekstury wyższej jakości, bo na pewno oni przygotowują to na takich dużych rozdzielczościach, a później dopiero to kompresują i w ogóle, no nie wiem, na przykład odległość świata, czyli punkt widzenia mógłby być dalszy, więc to ja myślę, że, bo też dużo osób teraz zarzuca, bo tam kilka tych screenów wyciekło z gry, że to jest średnio wygląda i w ogóle jak Wiedźmin drugi, ale tutaj mamy właśnie otwarty ten świat, więc to na to idzie właśnie cała moc operacyjna konsol i na pewno jakieś tekstury większej rozdzielczości będą, nie będzie na przykład ząbkowania i naprawdę no, po prostu ma być otwarty świat, więc to w ogóle wszystko zmienia.
Oczywiście, no. Przecież... Ale... No to jest śmieszne, wiesz, przecież to jest... Moc, tak. No właśnie, bo ludzie tak kojarzą, że next-genowa gra to już tylko grafikę ma mieć lepszą jakby wizualnie, a tu właśnie chodzi też o to, jak mówisz, że o otwartość i wielkość tego świata całego i różne rzeczy, animacje też będzie więcej i tak dalej, i tak dalej. Właśnie ma być 96 animacji walki w Wiedźminie i w ogóle Wiedźmina samego Geralta, czyli 4 razy więcej niż w dwójce.
Chociaż ja tak tutaj się tym chwalę, a tak naprawdę ile miał na przykład animacji Altair na przykład, albo Ezio, tam było kilka tysięcy animacji.
Nie mam pojęcia.
Serio, mówię ci, tam w pierwszym Asasynie chyba było 1000 animacji na bohatera.
Ale no jak? Ale tu im chodziło o samą walkę, może to o to chodzi, nie? Że...
No może tak, no ale co tam więcej masz oprócz walki w grze, nie?
No nie wiem, mnie cieszy jeszcze to, że będzie walkę trochę zmienią, bo mówili, że grałeś dwójkę, to już wiesz, że na przykład jak zacząłeś jakiś atak robić, to nie mogłeś go przerwać w dowolnym momencie, bo on tam kończył te piruety i tak dalej, a w trójce, no te doskoki i tak dalej.
No tak. Znaczy piruety. Niektórzy nazywali tą grę role playing game, <laughs> bo trzeba było ciągle się turlać, nie?
Tak, i to też jest fajne, że zrezygnowali właśnie z tych przewrotów, nie wiedźmińskich tak naprawdę, bo wiedźmini się tak nie turlali po podłodze i mają je zastąpić piruety, czyli to będzie bardziej jak w jedynce, że nie będzie uniku w sensie przeturlania się po ziemi, tylko będzie jakiś taki baletnicy piruet, nie wiem, jak to będzie wyglądać.
No nie wiem, tam mają być jakieś, każdy przycisk ma być odpowiadać unikowi, tam nie wiem, właśnie blokowaniu ciosów, jakieś tam mocne, średnie, lekkie i tak dalej, więc nie wiem, ciekawie to może wyglądać.
No i poza tym jeszcze ma być jakby, ta gra ma być bardziej o byciu Wiedźminem, w sensie będzie więcej zadań związanych z potworami i będą bardziej zróżnicowane niż w dwójce. I właśnie fajnie by było, gdyby to nie wyglądało tylko tak, że podchodzisz do tablicy, nie bierzesz zlecenia i zabijasz potwory, tylko mogłoby to, ja mi się na przykład, no nie wiem, taki quest na przykład z odczarowywaniem jakiegoś, coś jak było w tym opowiadaniu pierwszym, tej strzygi, coś takiego, takie bardziej trochę skomplikowane, żeby te questy z potworami były poboczne. To by było fajne.
No zapewne coś tam będzie, bo w ogóle twórcy mówią, że 100 godzin ręcznie zaprojektowanych misji, więc to jest naprawdę bardzo dużo.
No i co jeszcze? Jeszcze, bo jeżeli widzieliście okładkę z Game Informera tego, to tam jest Wiedźmin, a na koniu obok jest jakaś kobieta. Przy czym o kolorze włosów trudno mówić, bo tak ona pod słońce jest trochę, więc wygląda jak blondynka, więc to kojarzy się ludziom z Ciri, znaną z książek i która była też wspominana tam w pierwszej części bodajże. Ale nie wiadomo, kto to będzie tak naprawdę, bo że niby Geralt ma jeden miecz na plecach, a drugi jego miecz jest na tym drugim koniu z tą babą.
No to też tak właśnie zauważyłem. No mogłaby być Ciri, no bo tam ona pomiędzy tymi światami może skakać sobie, więc to by właśnie z Yennefer jakby się tam łączyło mniej więcej.
No właśnie, i to są... I niektórzy już spekulują, że Ciri będzie później bohaterem w kolejnych grach zamiast Geralta, bo to też warto podkreślić, że będą nowe gry w tym uniwersum, tylko nie będzie już Geralta.
No nie wiem.
Tak powiedział właśnie ten Kiciński, czy jak on się nazywa. Tak dobrze mówię?
No tak, tak.
W tym wywiadzie właśnie, że franczyza będzie kontynuowana. Jeszcze a propos Yennefer, ja chciałem poruszyć tą sprawę, bo no nie wiem, mi się tak zdaje, że taki gracz, który nie zna sagi, nie z książkowej, znaczy ja nawet nie jestem specem, ale z tej racji, że jestem Polakiem, to jakoś kojarzę tą całą serię książek, to wiem, o co tam między Wiedźminem a Yennefer chodziło. Ale jakby w grach tych poprzednich nie było niej za dużo, nie? Nawet w dwójce, tym tylko w tych cutscenkach tak naprawdę.
No tak, tam, tylko tam było.
Więc mnie to ciekawi, jak oni sprawią, żeby gracz miał motywację, żeby ją na przykład odnaleźć w trójce. Czy będą jakieś retrospekcje z nią związane, czy coś takiego. No bo wiesz, tak trochę to tak dziwnie.
No nie wiem, oni powiedzieli, że po prostu masz świat i możesz jak chcesz zacząć, po prostu zacząć przygodę. Może gdzieś tam gdzie indziej pójść i zacząć te wszystkie swoje misje, albo po prostu to porzucić, zająć się pobocznymi, coś jak Skyrim z tego wychodzi.
No, tylko też skojarzenie z Skyrimem trochę ludzie jakby nadinterpretują moim zdaniem, bo to, że twórcy powiedzieli, że chcą mieć otwarty świat jak w Wiedźminie, to nie znaczy, że od razu questy będą takie same jak w Skyrimie, czyli że tam większość będzie słabych tych pobocznych questów. Albo coś takiego, bo Redzi podkreślali, że wszystkie questy będą takie kinowe jak w dwójce na przykład, nie? Więc to nie należy jakby tak trochę no, nadinterpretować, że to będzie Skyrim, tylko że Wiedźmin, prawda?
W ogóle oni się chwalą czymś takim, że będzie, bo tam też podróżowanie łódkami, jakimiś łodziami będzie, że jakiś specjalny silnik miotania łodzią przez wodę będzie, <laughs> więc to też trochę takie śmieszne.
No wiesz, znaczy ja się w ogóle jaram, bo to będzie pierwsza gra właśnie na, znaczy pierwsza gra. Nie pierwsza gra, no ale to już będzie gra na next geny.
Znaczy zobaczymy, no bo wiesz, jeśli to wyjdzie na przykład na początku, na wiosnę 2014, bo to nie jest powiedziane kiedy, a na przykład konsole w Europie mają wyjść na wiosnę, więc to dla nas będzie tytuł startowy równie dobrze.
No nie. No właśnie, więc nie wiem, jeszcze jakieś informacje ważniejsze o Wiedźminie trzecim? Bo tak szczerze mówiąc to nie kojarzę.
Nie wiem, wiem, że nie będzie level scalingu, czyli potwory po prostu tam dopakowujemy i nawet szczur nas nie rozwali.
No i to jest fajna rzecz.
Co w Oblivionie nie było takie oczywiste w końcu.
Tak, to jest dobre, że właśnie w Wiedźminie mi się podobało w dwójce, że nawet na normalu można było zginąć tam, jak się okrążyło dużo na przykład tych nekerów czy utopców i to było fajne.
No a tutaj już więcej nie mam za bardzo informacji, więc chyba omówiliśmy mniej więcej Wiedźmina Dziki Gon.
No więc cóż, tak, ja jeszcze mam zamiar jeszcze raz sobie przejść Wiedźmina, żeby mieć idealnego save'a. Też mnie ciekawi, jak będzie z save'em, przenoszeniem, jakbym na przykład chciał sobie zagrać na PlayStation 4 w Wiedźmina, jak oni to zrobią, nie? Bo czy to będzie jakiś save w chmurze i tam przenoszenie ich, czy jakoś tak?
Jeżeli będzie w ogóle, no nikt nie powiedział.
Czy będzie jakiś interaktywny komiks może na początku?
A może tylko wyjdzie na Xboxa 720, więc wiesz.
Nie, myślę, że jak się zabiorą na next geny, to już no, mają doświadczenie z tymi konsolami wszystkimi i mieli dużo czasu, bo moim zdaniem zaczęli już robić tego Wiedźmina, jak już dwójka była skończona, tak myślę. Że...
Nawet powiem ci, że jak już kończyli, to już się brali za to, więc to jest no ze 4-5 lat praktycznie, nie?
No i chyba to tyle na ten temat Wiedźmina, nie? Bo nie wiem, ja się jaram strasznie w każdym razie.
No. Czekam na jakiś taki sensowniejszy zwiastun, bo to, co pokazali, to jednak trochę ja po prostu wyśmiałem to, no bo kręcący się medalion, no super.
No, teaser. Poligamia fajnie
Poligamia <laughs> fajnie to zrobiła właśnie. Też mam taki medalion i tak pokręciła.
swoją wersję.
No to samo, nie?
No, więc dobra, wypowiadajcie się w komentarzach na temat Wiedźmina trzeciego, czy czekacie, czy graliście w poprzedniej części, która z tych poprzednich najbardziej wam się podobała. No my za chwilę porozmawiamy o Remember Me, czyli nowej grze od Capcomu. W zeszłym tygodniu pojawiło się parę nowych gameplayów, znaczy w ogóle pojawiły się relacje, bo gracze z różnych redakcji mieli okazję, byli zaproszeni do Paryża przez Capcom i tam mieli okazję pograć.
No a my nie.
No niestety, no co zrobić.
<laughs>
I mieli okazję pograć w Remember Me, czyli futurystyczno jakąś tam.
Takie coś. Akcja się dzieje po prostu w Neo-Paryżu, bo tak się nazywa to miasto, w 2084 roku. Więc fajnie to wygląda, bo to nie jest taki cyberpunk stricte, tylko to miasto właśnie wygląda tak, że mógłbym uwierzyć, że za 50 lat mogło tak wyglądać te miasta, a nie tak, że mamy coś tam, taki przepych i w ogóle stal i nie wiem, kilometrowe te wieżowce, tylko tutaj jakoś tak po prostu z sensem jest to zrobione i ta gra bardzo mi przypomina Uncharted.
Mhm. I Prince of Persia trochę. Jeżeli chodzi o przemieszczanie się,
Uncharted, jeśli chodzi o przemieszczanie takie, bo wszystko w ogóle tam jest liniowe, bo z czego to czytałem, jest tak, że masz jedną ścieżkę i nawet nie masz jakby alternatywy przejść tak czy inaczej, po prostu biegniesz do przodu i to jest przerywane jakimiś takimi rzeczami, że nie wiem, musisz jakąś kurtynę odsłonić, żeby przejść dalej, czy tam podnieść coś, ustawić i tak dalej, trochę zagadek logicznych.
no raczej typowa gra akcji taka.
No i wszystko kończy się zazwyczaj walką, która jest wykonana w taki Batmanowy sposób, mniej więcej, coś takiego.
No akurat walka, jak obejrzałem te wszystkie gameplaye, to walka jakoś taka najbardziej zwyczajna jest.
Nie wiem, większość redaktorów chwali, bo to jest takie właśnie połączenie Batmana ze Sleeping Dogs, tylko tam są jeszcze jakieś takie combo breakery, więc coś tam.
Taki. Znaczy ja rozumiem, ale wiesz, chodzi mi o to, że po prostu bardziej mi się spodobało niż ta walka, wygląd świata i szczególnie te dzielnice bogatych są bardzo fajne, zaprojektowane, bo tam w ogóle Paryż jest podzielony na takie slumsy i dzielnice tych bogatych ludzi, to bardzo fajnie wygląda. I spodobał mi się ten cały motyw z grzebaniem w pamięci innych, bo w ogóle fabuła ma się obracać wokół jakby włamywania się do wspomnień i do pamięci innych ludzi.
No to opowiadaj.
I właśnie jedną z misji było to, że mieliśmy wykraść jakieś wspomnienia jakiś architekt, pani architekt i to było pokazywane. Było też pokazywana taka scenka, w której mieliśmy się wkraść do pamięci jakiejś zabójczyni i coś tam było pokazane jej wspomnienie, tak to było z jej mężem, coś tam w szpitalu, że
Tak, bo to chodzi o to, że jeśli osoba jest, jakby ma, nie wiem, kontakt z naszą bohaterką, to nasza bohaterka może zajrzeć w tej właśnie osoby wspomnienia, które mają jakieś znaczące, mają jakieś znaczenie dla naszej bohaterki.
i musimy je zmienić, żeby na naszą korzyść.
Możemy, to znaczy one się nie zmieniają, tak? Tylko że jakby informacje na naszą korzyść musimy tam znaleźć, więc no a w ogóle ta, nie wiem, jak ona się nazywa, ta bohaterka jakoś na N coś tam, to ona była wcześniej właśnie taką profesjonalną osobą od wykrywania wspomnień i ona miała amnezję, więc taki standardowy ruch.
<laughs> Zapomniałem, coś na no.
Zawsze jest, ktoś ma amnezję, po prostu zawsze się zaczyna tak gra. No i ona, nie wiem, chce, co ona chce w ogóle tam?
Znaczy, to ogólnie ona, z tego co zrozumiałem, bo tam nie było fabuły zdradzanej całej, ale będzie jakiś ruch oporu powstawał w tym Paryżu, to akurat pasuje do tego miasta.
Tak, bo chyba, to tak właśnie, bo ci z najwyższych sfer, oni oddają swoją wolność za to, że mają dobrą pracę i po prostu dobrze im się żyje. Ten średni poziom tych jakby slumsów czy coś, to są ludzie, którzy Są teoretycznie wolni, ale źle im się wiedzie, a ten ostatni poziom to nazwali ich jakiś ze zwierzącymi, po prostu takimi ludźmi, którzy są zwierzętami, praktycznie nie mają instynktów i w ogóle takie jakieś zombie troszeczkę podchodzi.
No. W ogóle to mi się trochę nie podoba, że wpletli taki motyw tych zombiaków, potworów. Trochę to mi nie pasuje, ale zobaczę, no, jak to będzie w pełnej grze wyglądać. W każdym razie, o czym ja zacząłem mówić wcześniej?
<laughs> Nie wiem.
No dobra, w każdym razie, no gra mi się ogólnie podoba, przy czym system walki jakoś mnie nie zachwyca specjalnie. I nie wiem, muszę poczekać po prostu.
Nie wiem, ona ładnie wygląda i to mnie przemawia i fajnie to jest, że jest liniowa. Ja lubię liniowe gry.
No i zawsze to fajnie, że nowa marka jakaś, prawda? Gra ma się ukazać w wakacje tego roku, o ile dobrze pamiętam, w maju.
W maju, tak. I o dziwo Sony się zajmowało tą produkcją i stwierdzili, że nie, ale Capcom ich przygarnął i wyjdzie gra już za niedługo.
No cóż. No więc tak jest, wypowiadajcie w komentarzach na temat tej produkcji, czy w ogóle wam się... Bo ona budzi strasznie jakby mieszane uczucia wśród graczy z tego, co czytałem komentarze, więc się wypowiadajcie. A my za chwilę porozmawiamy o nowej polskiej konsoli, tak chyba można powiedzieć.
No. Projekt nGees, bo tak będzie się nGees, tak, chyba tak się to nGees, NG, bo tak będzie się nazywała nowa konsola.
nGees, nie wiem, nie mam pojęcia.
To jest taki projekt, który wystartował na serwisie Indiegogo i tam potrzebują 395 tysięcy dolarów na jakby po prostu stworzenie tej konsoli i sprzedawanie i tak dalej.
Może...
Jeśli to im się nie uda, to jest fajne właśnie w tym serwisie, że wszystko wraca do ludzi albo przechodzi na cele charytatywne, więc to nie jest tak, że ta kasa jest jakoś tam tracona czy coś w tym stylu.
No ale warto chyba w ogóle wspomnieć, że jeżeli kojarzycie Ouya, żeby było takie wprowadzenie, czy Ouya, czy jak to się tam się czyta, tą konsolę na Androidzie, to to ma być właśnie odpowiedź jakby, tak? To jest to samo praktycznie moim zdaniem.
Tak, bo w ogóle ta konsola będzie miała wymiary 8 cm na 8 cm na 3 cm, więc po prostu takie coś małe.
No.
To jest praktycznie to samo, nie?
To wiem, że masz tam jakieś informacje na jej temat, to przeczytaj, a potem powiem, dlaczego moim zdaniem to jest bez sensu.
Ona będzie działała na Androidzie i specyfikacja jest taka: dwurdzeniowy procesor ARM9, dedykowany czterordzeniowy procesor graficzny, wewnętrzna szybka pamięć RAM 1 GB i tam pamięć HDD, czyli 8, 16, 32 GB do wyboru, Wi-Fi ma, mini HDMI port, jakiś tam mini USB i później USB, Bluetooth, klawiatura, mysz, tam można sobie podłączyć. Możliwość podłączenia kamerki internetowej, wsparcie dla odtwarzacza XBMC, nie wiem, co to chodzi.
Wow. Ale w ogóle są tam jakieś informacje o tym, czy oni podawali, czym się chcą zająć? Grami indie, tak? O to ogólnie chodzi.
Możesz tutaj po prostu odpalać wszystkie gry, które są w Google Play, czyli z Androida, nie?
Mhm.
To nie jest tak, że oni tworzą to, tylko oni to nazywają takim
No czyli...
Androidem w pudełku po prostu, tak?
Takim multimedialnym pudełkiem. Tam będziemy mogli sobie na przykład TVN Player albo iPlay tam zainstalować i sobie oglądać wideo na życzenie, słuchać muzyki, oglądać filmy, zgrywać sobie coś tam i grać między innymi, więc takie coś mobilne.
No właśnie. I teraz tak, moim zdaniem Ouya to jest zupełnie to samo przecież. Tam też będziemy mogli, będą jakieś playery do telewizji ogólnie i takich tam rzeczy innych, do zdjęć muzyki. I będą też gry indie, już zapowiedziało Double Fine, że tam The Cave się pojawi na Wii i ta ich nowa przygodówka, na którą w ogóle, która zaczęła te kickstarterowe szaleństwo, czyli Double Fine Adventure, nazwa robocza.
A czy Ouya jest na Androidzie? Tak jest.
Tak, właśnie tak, dlatego moim zdaniem to jest trochę bez sensu ta konsola nowa, nGees, czy jak ona tam się nazywa, no bo po co? Po co dwie takie same konsole, zupełnie takie same, no bo naprawdę gdyby jeszcze były jakieś wielkie różnice, gdyby to był inny system, czy coś takiego, to jeszcze bym zrozumiał, ale
Jakby jeszcze mieli swojego pada, a tutaj nic nie jest mowa o padzie.
no właśnie, trochę nie bardzo rozumiem, czy chcieli po prostu polecieć na popularności tej Wii, że coś takiego zyskało popularność.
No, że tyle kasy zebrali, nie? Każdy by chciał tyle zebrać, ponad $1 milion.
Ja szczerze mówiąc wątpię trochę w sukces tego, bo raz, że to jest tylko polski portal, ten...
Ja wątpię w sukces Wii <laughs> w ogóle.
Znaczy wiesz, Ouya ma o tyle już sukces, że zebrała tą kasę i nawet o wiele więcej zebrała niż potrzebowali, więc to już coś jest.
No i jakiś tam producentów mają tych gier już zadeklarowanych, że coś tam będą robić, ale no kupiłbyś w ogóle taką małą konsolę? Po co?
Nie mam pojęcia.
Wiesz to, jakbym miał kasę, to bym sobie kupił, ale nie sądzę, żebym ją po prostu odpalał często. Bo ja praktycznie konsolę odpalam tylko jak przyjdzie jakaś gra do recenzji i gram, bo tak to po prostu nawet nie mam czasu za bardzo.
Gdybym nie miał mocnego peceta, to może dla gier indie, ale mam od gier niezależnych mam peceta, żeby sobie grać w takie, wiesz, gry ze Steama i tak dalej, więc nie widzę sensu w kupowaniu takiej, nazwijmy to, konsoli. Nawet na gry z Androida to mam smartfona z Androidem, nie? To nawet wygodniej się gra w przenośnej wersji, więc nie bardzo rozumiem, może niektórym to się podoba, no bo jednak skoro dają ludzie kasy na to. Ale też chciałem powiedzieć, że ten portal Indiegogo, tak, to jest odpowiednik Kickstarter, to jest odpowiednik polski Kickstartera.
Indiegogo, tak.
Ale tylko polski, tak? To jest, zrozumiałem.
Właśnie wiesz co, nie sprawdzałem, ale nie, chyba nie.
No, w każdym razie nie wiem, no zobaczymy, jak to się potoczy. Moim zdaniem nie wróżę jakby świetlanej przyszłości temu projektowi. Nie wiem, tak mi się wydaje, że to jest trochę zbędne.
Zresztą patrząc po w ogóle filmiku, który tam prezentuje tą jakaś baba konsolę, to naprawdę ona mówi takim angielskim, że po prostu ja siedziałem i się śmiałem. Nie oglądałem, żeby obejrzeć to, <laughs> tylko żeby się pośmiać, bo ona jakieś...
A oglądałeś wywiady z twórcami Wiedźmina na Game Informerze?
No, ale dobra, no to ja wiem, że oni tam bez tego akcentu i z tym R mówią, ale spoko, a jak tutaj ci wypowiada love albo coś tam, love plane video games, więc wiesz.
To, tak, też tam angielski jest. Aha, no to nie oglądałem tego filmiku, okej. No, to... No właśnie jeszcze chciałem powiedzieć, że już sama ta Ouya mi się wydaje taka średnio widzę sens w tym.
A co dopiero w dwóch takich samych sprzętach, nie? Więc
No i jeszcze a propos, w ogóle też przecież są jakieś zapowiadane te Steamboxy i tak dalej. To czy to też ma jakiś sens?
no, tym bardziej, bo właśnie Steambox to będzie jeszcze więcej, bo to będzie praktycznie PC w pudełku. Więc
I w ogóle to nie jest tak, że tylko wyjdzie ten Steambox, bo tam oni dają też licencję jakimś innym firmom, które też będą robić jakieś te boxy Steamowe.
tak, ja właśnie słuchałem, bo teraz nie wiem, czy się skończyła ta konferencja DICE, czy w każdym razie tam Newell występował, Gabe Newell, i on mówił, że właśnie to nie będzie jedna ich po prostu konsola, tylko oni jakby pomogą stworzyć dużo takich pudełek PC-towych jakby do salonu. Więc no, to już jest bardziej trochę zachęcające niż takie coś na Androidzie tylko moim zdaniem, ale
No to będzie coś w stylu, no mam laptopa, z którym chodzę, czy tam tablet, którym sobie przeglądam rzeczy i po prostu jest on do maili, oglądania, nie wiem, na YouTubie i tak dalej, a tutaj małe pudełeczko sobie włożę za telewizor, którego nie widać i sobie pogram w jakieś gry na peceta, więc...
no właśnie. W Angry Birds. No to wypowiadajcie w komentarzach na temat tej dziwnej konsolki. Co o niej sądzicie, czy jest w ogóle sens waszym zdaniem, a my za chwilkę pogadamy o nowej grze od Adriana Chmielarza. Nowa produkcja Adriana Chmielarza, czy raczej studia, które założył, bo po tym jak zapowiedziano Gears of War Judgment, to jakiś czas później część z People Can Fly ludzi odeszła i założyła własne studio właśnie z Chmielarzem na czele. Studio nazywa się The Astronauts i zapowiedzieli w zeszłym tygodniu swoją pierwszą produkcję. Ja w ogóle podejrzewałem, że to będzie coś bardziej mniejszego, casualowego i mobilnego, tak przynajmniej podejrzewałem z wypowiedzi Chmielarza, ale okazało się, że na szczęście nie. Będzie to gra, która nazywa się bardzo ładnie The Vanishing of Ethan Carter i będzie produkcją, w której wcielimy się w detektywa z jakimiś nadnaturalnymi zdolnościami i będziemy szukać jakiegoś chłopca, który został porwany.
Ja mam cytat jego, co on mówi w ogóle o tej grze. To nie chodzi o zabijanie potworów. Nie, żeby było w tym coś złego. Przecież sam projektowałem Painkillera i Bulletstorma. Podobało mi się strzelanie do mięsa armatniego. Od bardzo dawna chciałem jednak zrobić grę innego typu i to marzenie wreszcie może się ziścić. Kluczowy jest tu czynnik eskapistyczny, głębia, eksploracja, odkrywanie. Wcielanie się w rolę detektywa nie miałoby jednak większego sensu, gdyby nie było możliwości wykorzystania w grze czynności detektywistycznych. Jest tego trochę, ale nie skupiamy się na rozwiązywaniu łamigłówek, a na niepokojących odkryciach. Weźcie Dear Esther, dodajcie rozgrywkę, morderstwo i trupy, to możliwe, że najbliższe porównanie do Vanishing of Ethan Carter.
No, mnie to zainteresowało, powiem ci, bo mi to wygląda na Heavy Raina tak naprawdę. On to porównuje do Dear Esther.
Znaczy on też tam później mówi o The Walking Dead i Journey, tylko że to jest w tym stylu gra, która prowadzi tak historię, ale z perspektywy pierwszej osoby, bo według niego wtedy najbardziej się wczuwamy w rolę bohatera.
Jemu to też chyba chodziło o model dystrybucji w tym sensie, bo ta gra ma nie być taką grą za tam 100 ileś złotych, tylko próg cenowy ma być właśnie taki jak tych gier jak Journey czy The Walking Dead i ona ma się ukazać tylko w cyfrowej dystrybucji i tylko na PC-tach, co jest warte podkreślenia. I właśnie z tego, co tu czytam na ten temat, no detektyw, poszukiwanie jakichś tam wskazówek i tak dalej, to Heavy Rain to jest oczywiste skojarzenie i
Tak, tylko że oni tam jakąś tą filozofię, jakieś tam te ciężkie w ogóle rozkminy tam przytaczają, więc nie wiem, co z tego wyjdzie, bo to nie wiem, on tam mówił, że jakoś inspirują się książką i tak dalej i to tak trochę, jeśli popatrzeć tak, o, jesteś detektywem, coś tam rozwiązujesz i tak dalej, a ty to mają być jakieś takie w ogóle głębsze rozkminy z tym wchodzeniem w jego nadnaturalne te umiejętności, więc tam tak dziwnie trochę się zapowiada.
no zobaczymy, no ale taka interaktywna opowieść, no ogólnie to ma być, więc na coś takiego jest miejsce moim zdaniem i w ogóle akcja ma się dziać na początku XX wieku, co warto zaznaczyć, więc to będą takie klimaty no, na przełomie XX-XIX wieku, właśnie wiktoriańska, Kuba Rozpruwacz i takie tam rzeczy, więc no, porwanie chłopca, więc pewnie będzie coś mrocznego, bo tam też jakieś morderstwa wcześniej, coś takiego.
Wiktoriańskie. Chociaż to, co oni pokazali, to tam mrocznie nie wyglądało, nie?
No, bo to tak miało tylko nastrajać chyba klimatycznie, w ogóle tam jakieś porównania z Edgarem Allanem Poe, bo był kruk w tym menu, <laughs> więc od razu wszyscy zaczęli porównywać. Nie wiem czemu.
Ja nie wiem po prostu, jak oni to zrobili, że robią najpierw grę o mięsie armatnim, a teraz takie grube rozkminy.
No wiesz, ale dlatego założyli nowe studio, bo chcieli robić coś innego, a Epic nie, bo People Can Fly należy do Epica, tak naprawdę to jest część Epic Games, więc pewnie nie bardzo mieli tam możliwość zrobić takiej gry. No więc ja się im nie dziwię i jestem zainteresowany i czekam w sumie, bo takie gry, byleby tam było dużo gameplayu, o to mi chodzi tylko, żeby to nie było takie jak Dear Esther, nie wiem, czy grałeś, pewnie nie.
Nie, nie grałem.
Bo ja żałuję, że na to wydałem pieniądze, bo tam tylko praktycznie chodziliśmy do przodu i to był cały gameplay, nie? Była tam historia i tak dalej.
Znaczy ja widziałem to, wiem, o co chodzi w tej grze.
No, że równie dobrze mogliśmy sobie to obejrzeć na YouTubie i wyszłoby na to samo. Więc żeby tam było naprawdę jakieś rozwiązywanie zagadek, to już będzie coś fajnego i czekam z zainteresowaniem, tak można powiedzieć, no. Więc wypowiadajcie się w komentarzach, czy masz coś jeszcze do dodania na temat Vanishing of Ethan Carter?
Nie, nie.
No właśnie.
Akurat ta gra jakoś mi ciąży w ogóle. Rozmawianie o niej i w ogóle patrzenie. To nie jest dla mnie coś.
Okej, to już znaczy, że dobrze, dobrze zadziała. No więc wypowiadajcie się w komentarzach na temat tej produkcji nowej Chmielarza. A my się żegnamy.
Tak, to był 57. odcinek GNM Plus i razem z wami byli i Mateusz Widut.
Mateusz Zdanowicz.
Trzymajcie się, hejo.